Dzień dobry, mamy poniedziałek, długo nie nagrywałem, bo dużo się działo w moim życiu. Znowu były przeprowadzki e, od środy tamtego, no to, to jeszcze, to jeszcze nagrywałem, jak byłem w Poznaniu. E, w Poznaniu siedziałem do, <clears throat> e, do soboty, potem przyjechałem do Włocławka e, do dzisiaj, czyli do poniedziałku i dzisiaj byłem jeszcze w Poznaniu. Od rana po resztę rzeczy, tam z tyłu można widać, wziąłem już chyba wszystko. Rower jest, materac i te wszystkie jakieś graty ostatnie ciągle nie kończą się, bardzo dużo tego wszystkiego jest. No ale już chyba jest ostatni raz, zostały tam koła na pewno jeszcze od samochodu, ale to je będę zostawił na salonie, <clears throat> jak będę robił przegląd, bo widziałem, że Toyota taką opcję zostawia, więc tak postaram się zgrać przegląd, żeby zostawić opony zimowe u nich i założyć letnie i żeby już był, o, mogłem iść na stację, dobra, żeby już był spokój z tymi kołami, by się nie walały nikomu. Eee, no i tak to wygląda. No, postanowiłem już nagrać, bo znowu pewnie do końca wieczora będę się bujał z tą przeprowadzką i znowu zapomnę, a było kilka dni przerwy. No bo tak naprawdę ostatni raz chyba w środę nagrywałem, z tego co pamiętam, czyli czwartek, piątek, sobota, cztery dni nie nagrywałem. No na weekend z rodziną spędziłem, graliśmy w planszówki, yy, też właśnie siłownię przewiozłem w sobotę, to też było wnoszenie i, i no ciężka sprawa, no to na czwarte piętro yy, całą tą moją siłownię, niby nie jest taka duża, no ale ponad sto kilo tam jest, więc się nanosiłem. Yy, tak, nie wiem co tu jeszcze mówić. Yy, pewnie będę w Poznaniu rzadziej niż myślałem, że będę. Więc yy, na prędku muszę znaleźć yy, sporty we Włocławku. No, yy, jeszcze jest do ogarnięcia internet. Yy, komputer pewnie będę jeszcze sobie przerabiał, to zaczepkę na dole. Działa wszystko, ale ten karton troszkę wystaje, nie jest to sztywne. Wydaje mi się, że za bardzo tam się grzeje, że na metr...
Fotoradar za sześćset metrów. Ograniczenie prędkości sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Dziękuję. Fotoradar, więc jak słyszeliście, przerwa ma. E... Więc z tym komputerem tam metalowe takie w Ikei kupiłem, niby to z dokumentów, ale to sobie powycinam i tak y, zrobię na sztywno, wszystko elegancko pod tym stołem. I to ma takie dziurki, więc będzie lepszy przewiew. Nie wiem jeszcze, jakie to będę robił, bo no mówię, te, ten karton się sprawdza, y, jak do tej pory wszystko tam jest ok. Tylko ten internet najbardziej mi doskwiera, w sensie jego brak.
Dzisiaj właśnie właścicielka chciała umowę podpisać i właśnie, żebym z nią pogadał o tym e, internecie, no ale tak niespodziewanie pojechałem do tego Poznania, ona mówiła o szesnastej, jest teraz piętnasta za godzinę, a mam jeszcze półtorej godziny trasy plus noszenie tych wszystkich rzeczy, więc no nie dam rady dzisiaj. Więc jutro jeszcze podpiszę umowę tego najmu, no i pogadam z tym internetem, chciałbym w tym tygodniu to załatwić. No a też jeszcze w piątek planuję pojechać do Łodzi. Na co? Do znajomych. Średnio mi się chce, ale no pojadę, bo już wiele lat, no nie wiem czy lat, no z jednym to wiele lat się nie widziałem, a z drugim z rok co najmniej. I też pewnie jeszcze jedna z ostatnich chwil, żeby to zrobić, bo partnerka tego jednego jest w ciąży, do którego jedziemy. Więc pierwsze pewnie dwa lata będzie wyjęty z, z życia. Tak jak ten trzeci, z którym też się będę widział, właśnie też miał dzieciaka i wtedy się kontakt urwał, ale już trochę lat minęło, więc yy, znalazł czas, żeby na weekend się spotkać. No więc do Łodzi w piątek będę jechał. Yy, I tak, i dieta średnia, no bardzo źle w sumie, bo dużo fast foodu, chipsów i takich pierdół jadłem z rodziną. Podskoczyła, bo dzisiaj się jeszcze ważyłem rano. Ciągle poniżej osiemdziesięciu ośmiu, ale no już miałem osiemdziesiąt sześć coś. Taki kilogram w ten tydzień podskoczyło, ale zdrowie przynajmniej się naprawiło. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczymy jeszcze po dzisiaj, bo dzisiaj też męczący dzień. Jeszcze to noszenie mnie czeka. Na sto procent się jeszcze nie wyleczyłem, ale w tamtym tygodniu w ogóle ta choroba to była jakaś cięższa, bo dosyć, że czterdzieści stopni około gorączki, majaki, to jeszcze mi krew z nosa leciała, krew z gardła, plułem trochę, co już mnie trochę no, zastanawiało, czy nie, nie powinienem już iść do lekarza i się jakoś bardziej leczyć. Ale na szczęście weekend i dzisiaj, wczoraj już w miarę też jest lepiej. Do końca tygodnia jeszcze daję sobie spokój ze sportem, no nawet nie ma żadnego ogarniętego, pogoda też jest do lip-, lipna, ale do końca sobie ogarnę tę przeprowadzkę, być może na internet, weekend jeszcze w Łodzi, no i od przyszłego tygodnia już na sto procent, chociaż jeszcze jeden czeka mnie, no ten przegląd, no i bratu pewnie młodszemu będę pomagał się przeprowadzić też z Poznania, <laughs> więc być może znowu będę jeździł. Więc no ten marzec nie osiągnę raczej tego celu, który sobie założyłem, żeby ważyć poniżej osiemdziesięciu sześciu kilo. No zobaczymy, jest chyba tam piętnasty dzisiaj albo coś takiego. Nie wiem, który, nie widzę tu żadnego, żadnej daty, a nie chcę się rozkojarzać za bardzo. No więc ym, Ma tam trzynasty jest, jakoś tak. Yy, więc pół tygodnia, tydzień, pół miesiąca. Tydzień, półtora jeszcze będę miał tam troszkę podciągnąć, może kilogram się uda. Nie chciałbym wejść w tendencję wzrostową i tak to będę zadowolony. To w takim razie <laughs> dopiero od kwietnia przycisnę. Może już pogoda będzie lepsza, przycisnę ym, ze sportem. No zobaczymy. Ta łydka, o, jeszcze nie mówiłem, ale coś mi na stawy i łydka ta choroba wlazła też, bo miałem jakieś dziwne skurcze, jakieś stopa mnie bolała, na czasem mnie tak zabolała, że się przewracałem. Na szczęście w pokoju, bez żadnych obciążeń, więc tak, znaczy, no po prostu kładłem się na, na podłogę, bo tak mi bolało. Więc coś nie tak było, no jakaś, jakaś bardzo niefajna choroba mnie dopadła. Mam nadzieję, że rzeczywiście jestem zdrowy. No i to tyle na dzisiaj, troszkę dłużej, troszkę gadaniny. Przepraszam, że nie nagrywałem, ale jakoś tak kurde wyszło mi to w ogóle z głowy. No postaram się poprawić. Chciałbym, żeby ten rok minął, w sensie, żeby rok nagrywać. Wiem, że już kilka dni opuściłem, ale nie będę przerywał nagrywek. Mimo tej przerwy teraz cztery dni, kiedyś tam były chyba dwa dni. No i tak jest tego dużo. A jak będę to publikował kiedykolwiek, to będzie ciągłość, bo po prostu będę miał zapas. Tak więc skupiam się dalej do jazdy. Na jaździe zostało sto kilometrów. No i do usłyszenia. Miłego dnia. Życzę dużo zdrowia i powodzenia.